Pan Robert Gorzowianin ze Stylonowej, obok mała Weronika. Razem jeździcie, razem na masie. Po co ta masa?
Masa jest nam potrzebna, żeby pokazać włodarzom miasta, że my jako rowerzyści, jako jedność mamy jakiś głos i że chcielibyśmy polepszenia warunków do jeżdżenia na rowerze w naszym mieście.
Dziś jest około stu osób, dobrze ponad sto osób, dobrze ponad sto rowerów. To dużo, mało, czy w sam raz na Gorzów?
W sam raz na Gorzów, chociaż na Facebooku zapowiada się, zapowiedziało się około dwieście siedemdziesiąt siedem osób. Była masa, co było jeszcze więcej rowerzystów.
Jak się jeździ po mieście rowerem?
Bardzo ciężko. Jeśli chodzi o ulice, są miejsce, miejsca spokojne, gdzie można przejechać, jak jeżdżę na przykład do pracy, a są miejsca, gdzie nawet dziury no, powodują, że nie damy rady w ogóle ani zjechać na chodnik, ani utrzymać się na jezdni.
Idziemy małymi kroczkami, jest petycja, na razie odcinek Rondo Santockie, Stary Rynek. Warto byłoby zrobić wygodny przejazd?
Warto byłoby zrobić wygodny przejazd i myślę, że wszyscy, co tutaj są, podpiszą się pod, pod, pod tym moją wypowiedzią.
Ja myślę, że chyba wszyscy mieli takie same skojarzenia.